Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony prowadzący Ariowit. Dzisiaj chciałbym poruszyć taką rzecz, czy Polacy lubią być niewolnikami? Jak widzicie, moi widzowie, w ostatnim czasie zauważyłem, że coraz więcej osób chodzi w plastikowych kagańcach. Tak z tygodnia na tydzień coraz więcej i teraz tak patrzą dzisiaj i o co w ogóle się rozchodzi tym ludziom. Nie rozumiem podejścia tych ludzi, ogólnie to nigdy nie rozumiem, nie rozumiałem Polaków. Ja zawsze chciałem być uśmiechnięty. Dziwiło mnie to, że ludzie sami sobie stwarzają problemy jeden drugiemu. Wolałem tworzyć szczęście, radość. I tutaj można poruszać tematy i tematy w tych dziedzinach yy, mądrości Polaków wielkiej. Yy, Polacy lubią zarabiać małe pieniądze. Widać, że ich to jara. Normalny, jakby miał godność Polak, to by w tym kraju dziesięć tysięcy złotych na miesiąc to by była normalna suma, gdzie możesz żyć jak chcesz, ale nie. Trzeba za marne grosze robić, więc brawo wy. Ogólnie Polacy to tylko potrafią gadać. Poszczekają sobie, hał, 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 a jak przyjdzie do, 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 co do czego, spotkania się w cztery oczy, albo ktoś mocniej wygarnie mu, wygarnie mu słownie, to się zamyka. Więc tylko Polacy to do czego to hał, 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 obalimy władzę, hał, hał, hał i się kończy na tym. Nic więcej, zero działań, więc tylko do gadania, nic więcej takich mamy Polaków. Albo jechać z nimi. Jechać z nimi. E, będę wymyślał co chwila, przypominał sobie jakieś rzeczy, bo tego jest sporo, to co będę mógł, przypomnę sobie, to powiem. Teraz jeszcze taką rzecz chciałem poruszyć. Jest osoba na YouTube, która ma oglądalność w setkach tysięcy wyświetleń. Taka babka, która jest specem. Znaki masońskie na jej ubraniach i pytanie jest takie. Setki tysięcy ludzi ogląda jej duchowość, afirmacje, przemień swe życie na lepsze i tak dalej. Okej. Mnóstwo, mnóstwo wyświetleń. Ja się zastanawiam, gdzie są ci ludzie, no, <laughs> bo ja jakoś nie widzę, skoro takie setki wyświetleń są robione i takie super rzeczy medytację, jako przemiana umysłu wewnętrzna od siebie, to ja tych ludzi nie widzę. Po prostu. Ja się zastanawiam w ogóle, czy są jeszcze jacyś prawdziwi Polacy w Polsce, bo jest ich mało. I o właśnie, to jest dobra rzecz. Ja już to mówiłem dziesiątki razy, ale chcę to powiedzieć. Jesz- jeszcze raz to powiem. Jeszcze raz powiem, bo może ktoś z was nie słyszał. Część z nowych. Współczuję kobietom w tym, współczuję kobietom w Polsce. Współczuję kobietom wam, że macie takich mężczyzn, mężczyźni w tym kraju, którzy nie mają jaj, by walczyć o swój kraj. Mężczyźni, którzy są problemowi, jacyś mało inteligentni, bystrzy, zajmujący się jakimiś bzdurami, piwko, paliwko, papierosy. Dlaczego ja nie jestem alkoholikiem? Ja nie mam zamiaru nigdy pić, ani palić. Dlaczego ja? Dlaczego mnie nigdy nie jarało dokuczanie innym? Dlaczego mnie nie, mnie nie, nie jarało oglądanie telewizji? Ale internet, internet tak. To tak czy siak, właśnie dzięki internetowi ludzie przejrzeli na oczy. Ale to jest nadal mała ilość i nie widzę tej, tej tak określę to, takie określenie niby, takie pozytywne. Nie widzę tej zajebistości w narodzie, która mogłaby coś zmienić tutaj. Mało. Niektórzy siedzą na kanapie, niby mówią, że mają wysokie stanowiska, są wpływowi, a tylko gadają. I to są co niektórzy taki, tacy. Ech. Taka też jest prawda. Kto jest prawdziwym patriotą? Nie wiem. Kukiz co miał nie zrobić? Na czym się skończyło? Na tym, że działa równie tak samo jak tak zwany polski rząd. Kukiz to w ogóle nie jest polskie nazwisko. No prawdziwych Polaków ja tutaj nie widzę w tym kraju. Braun. Co by się... <laughs> Wielu osób podnieca się Brauna, a Braun powiedział jego słowa, że dla niego Polska może tylko istnieć, żeby być niewolnikiem Watykanu, żeby Watykanowi służyć. Watykan czym jest, to wiecie.
I od kiedy tak Polak mówi, że dla niego tylko Polska może istnie, istnieć po to. Dla mnie Polska to jest serce, w którym się urodziłem i chciałbym dla niego jak najlepiej. Więc nie gadałbym w taki sposób, że Polska jest tylko po to, żeby służyć Watykanowi. Widzicie moje różnice, moje słowa? Słowa takie. I pomijając nazwisko, które też jest tak naprawdę nie jest polskie. Więc wy Polacy, jak co do czego, co do czego to współczujecie. Współczujecie, kiedy komuś dzieje się krzywda, ale nie zapobiegacie temu, żeby się nie stała. Czyli z, normalnie to zawiść, problemowość. Politycy zamknęli was w tym bagnie, nas, mnie dzięki wam też. I napuszczają jednych na drugich, a wy się bawicie w tym bagnie, tej gorącej wodzie, która się staje coraz bardziej gorąca. No, gratulacje. E, kontynuując. E, o, dokładnie. Jak co do czego to jest e, złość, zawiść, a jak co do czego to jest współczucie. Współczucie, kiedy dzieje się krzywda i wtedy robimy zbiórki, pomagamy i tak dalej. Dlaczego nie zrobić, żeby cały czas było dobrze? Tylko wtedy, kiedy dzieje się najgorzej, ktoś cierpi i tak dalej, wtedy wpłacacie dobre serca. No, <laughs> to logiki nie ma. Po drugie, to nie wy powinniście wpłacać ze swoich pieniędzy, tylko rząd powinien tak zrobić, żebyście, żeby były dofinansowania, pomoc biedniejszym, chorym i tak dalej, ale tego nie ma. Wy płacicie ze swoich pieniędzy, pomagacie innym, a jak co do czego, to ciśniecie jeden na drugiego. Ja nie widzę logiki w tym, nie wiadomo, co się rozchodzi w tej mentalności polskiej. Druga rzecz, piłka nożna. Ja się nigdy nie, nie jarałem piłką nożną, nie wiem, jak można się tym jarać. Iść na mecz, wypić piwo, oglądać. Oglądać, jak przegrywają polscy piłkarze. W większości przegrywają i to jest właśnie to. Jaka jest w tym logika? O, i patologię tworzyć. Jak polscy kibole. O, to, to jest... Tak. Wielcy patrioci polscy kibole, mających problem, tworzących burdy, zamieszania w środowisku kibicowym. O, to są wielcy patrioci. Niech się wyedukują, wiedzą, co to patriotyzm i zaczną walczyć o, walczyć o swój kraj. To by było najrozsądniejsze posunięcie.
Lepiej samemu poćwiczyć jakieś sporty, pobiegać, sztuki walki, samoobronę, ruch, niż oglądać, jak ktoś biega <laughs> i poza tym przegrywa. Chodzi o naród polski. Po trzecie, narzekać, mówicie tylko, jakoś to będzie, jakoś to będzie. Damy radę. No, o co się rozchodzi? Gadanie jakoś to będzie, albo jak mówią, taki jest przykaz, to tak będziemy robić. To nie ma żadnej logiki największej takie zachowanie. Jak niewolnicy przyzwalacie, żeby ktoś za was stworzył rzeczywistość i do tego widzicie, że to się źle, a wy trzeba to przetrwać, jakoś to będzie. Przecież to jest głupota totalna, ja nie rozumiem. Po raz kolejny. Dużo wolnościowców też ma wiele za plecami, pokazuje swoje, pokaz, pokazane jest ich prawdziwe oblicze, wyciągane, ciągnie ich w politykę. Więc korzyści, korzyści, no kto ma... Ja to słabo widzę. Najlepiej to się, widzicie. I co? Ariowit też miał rację. Zajmij się sobą, nie patrz na innych. Osiem lat temu miałem tak. Ale głupota polska poprowadziła mnie tak. Debilizm pewnych osób. Mnie to też rozwala w tym kraju, że normalni są niszczeni, są ciśnięci. To też nie ma żadnej... To zaprzecza logice, że normalni w tym... Normalni są niszczeni, ale i, te, i ja byłem jednym z najnormalniejszych. I tak właśnie ta logika wpłynęła, że jeden z najnormalniejszych musiał się cofnąć w swoim funkcjonowaniu, żeby się zniżyć do poziomu tych, tej przeciętności polskiej. Tego, co się odwala tutaj. Widzicie, tak to wygląda. Więc po prostu, kiedy mówiłem osiem lat temu, żeby zająć się sobą, ale tylko brakowało mi wiary w siebie. Brakowało mi tej pewności, którą też przez ten naród straciłem. Ja to byłbym najzajebistszy w tym kraju. Nie będę się wychwalał już, skończmy na tym, ale naprawdę jak porównuję siebie do tego narodu, to mi się słabo robi. Ja myślałem, że Polacy to wspaniały naród, mądry, tutaj tworzyć pozytywne rzeczy, ale nie, właśnie widać, jak to wygląda. Do czego wy zmierzacie?
Mam nadzieję, że to się dobrze skończy. Po prostu rządzą nami polskojęzyczni. Musicie to też zrozumieć. Ale wy pozwalacie polskojęzycznym, żeby wami miotali. To nie ma żadnego sensu. Wy tylko szczekacie. Naród polski tylko szczeka. Tylko gada. Pogada sobie albo wyjdzie na spacer, pokrzyczy i się na tym kończy. Gdzie jakieś działania konkretne? Coś, co by miało przynieść korzyści w przyszłości. No tego nie ma. Więc faktycznie wymieniłem wam wiele rzeczy i naprawdę wyjątki są normalne, ale Ariowit ma, ma rację. Król Ariów, dawny król Ariowit, który rządził kiedyś Lechią za czasów Juliusza Cezara. Ariowit miał go w kieszeni. Miał żonę, która była z rodziny Juliusza Cezara. Julię. Widzicie, no. Co się stało, jak się pozmieniało wszystko. Mamy szlachtę, nazwiska na ski, wielcy, wielki ski, to jest na ski, jakiś, no, nazwiska na ski różne. No, tacy to wielcy Polacy, że naprawdę. Polacy szydzący, a kiedyś szlachta broniła tego kraju, a teraz co my mamy? Tacy ludzie jak Pilecki. To byli ludzie, byli zarąbiści. Że ten naród jest jakiś za naiwny, jakiś za dobry. Do czego to wszystko zmierza? Po prostu, no, to tyle. Nie wiem, czy raczej zgadzacie się ze mną. No, a jeszcze właśnie powiem tak. Piękne kobiety, mądre, są co dobrze, ale polscy tak zwani bez jaj mężczyźni to jest właśnie to, co mamy tutaj w tym kraju. Głupota normalnie nie zna granic.
Trzeba było powiedzieć, jak jest. Po prostu. Powiedzieć, wyjaśnić ten kraj. Szanują nas takie kraje jak Węgry, Turcja, ale o, i Persja nas szanuje, Iran, ale w tym kraju śpią. I tacy, jacy są ludzie, tacy są. No, to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pomyślcie, czy mam rację, czy nie. Tak jest w tym narodzie. Bye bye. Cześć.